Okay, you ready?
Napad na Cluckin' Bell, czyli w mojej opinii jeden z lepszych napadów, jakie można zrobić w G T A Online.
Suggest that they have
Yy, dochód z tego napadu pojedynczo to po pięćset tysięcy, bez żadnego naszego wkładu. Wystarczy zrobić przygotowania i prosty napad, który można zrobić w dziesięć minut. Tutaj przedstawiam wersję na cicho, czyli tę łatwiejszą. Yy, w tym pomieszczeniu zabijamy trzech strażników.
Inside, the cocaine and any contraband they keep in the safe.
Następnie rozwalamy skrzynkę i zabijamy strażnika stojącego za drzwiami.
Don't forget the extra gear your crew procured.
Następnie tutaj tą trójeczkę. Nie trzeba się tu jakoś za bardzo spinać, bo oni są trochę głupi i nic nie widzą za bardzo. Następnie kolejnego i kolejnego. Tamtą dwójkę musimy poczekać, aż oni sobie przejdą. Następnie idziemy do drzwi na wprost, które wkładamy kartę dostępu i wchodzimy do środka.
The key card you is in the factory, including the basement.
Schodzimy na dół, dezaktywujemy tutaj ochronę
The storage area should be where they keep their product. Take as much as you can.
i zbieramy nasz towar. Teraz należy wyjść z tego pomieszczenia. Wchodzimy w prawo, neutralizujemy tutaj stojących panów
It's clear this place is
i przechodzimy przez bramę. Tutaj musimy podejść do ekranu i wchodzimy.
keep up appearances, but I underestimated just how bold criminals Can be once they have the police in their pocket.
Następnie zabijamy tutaj dwie osoby strzeżące i przeszukujemy wszystkie skrzynie. Yy, jeśli z tego co pamiętam mamy yy, podczas przygotowań zebraliśmy broń A, to już mamy przy sobie łom. A jeśli nie, to musimy tutaj poszukać po magazynie i leżą łomy po kątach. Kiedy mamy już wszystko, wychodzimy z magazynu.
You secured the product? Start looking for the safe.
Zbieramy klucz. On może być na tym stole lub na następnym stole dalej w następnym pomieszczeniu. Zabijamy tutaj pracownika fabryki mięsa. Kolejnego. I tutaj stoi dwójka. To nie jest jakoś specjalnie ciężkie, bo oni się tak nie kapną za szybko. Otwieramy kluczem biuro. Hakujemy komputer.
Okay, here we go. Connect to the computer.
I teraz używamy urządzenia hakerskiego, które zdobyliśmy, jak tam chyba terrobajta rozwalaliśmy na przygotowaniach.
Device. I read the instructions.
I chodzimy po komputerach.
Blue when you're
Yy, tutaj w tym magazynie.
red, the opposite.
Yy, są cztery komputery.
And you'll catch a connection.
I trzeba podejść do każdego po kolei.
Find the next.
To jest w różnej kolejności, po prostu podchodzimy. Im jakby wyżej kreska, tym jesteśmy bliżej danego komputera. I zdobyto jedną z trzech części kodu. Musimy iść do następnego.
Then find the other connections and retrieve the rest of the code.
Tutaj polecam sobie z pierwszej osoby, żeby potem widzieć kod. I trzeci. Teraz nam się wyświetla kod,
Okay, that should have done it.
który sobie dobrze gdzieś zapisać albo zapamiętać, jak ktoś tak zapamięta szybko. I udajemy się z powrotem do biura, do sejfu. I tym kodem otwieramy nasz sejfik.
The code to the safe should be on the hacking device.
Teraz należy opuścić fabrykę. Rozwalamy skrzynkę. I tutaj już musimy uważać, bo to już nie będzie tak łatwo. Znaczy, no jakoś ciężko specjalnie też nie będzie. Yy, przechodzimy za ciężarówką i strzelamy tylko do tych osób, w które ja strzeliłem, aby było łatwo, szybko i bez żadnych problemów. Tutaj jednego przy ciężarówce, następnie drugiego, trzeciego za śmietnikiem. Tutaj taki jeden idzie i drugi stoi. To już w jakiej kolejności do nich strzelicie, to nie ma różnicy. Yy, I z garażu zabieramy samochód, który sobie tam schowaliśmy przy przygotowaniach. Wyjeżdżamy pojazdem, wjeżdżamy na tory i jeszcze tak nie lecimy bardzo szybko, tylko musimy sobie wyciągnąć pistolet i się tutaj zaraz trzeba zatrzymać. Przy tych rurach się zatrzymujemy i strzelamy do policjanta, który tam klęczy, bo jak byśmy go nie zabili, to on by nam wywołał pościg i by było ciężko. Tym autem dosyć ciężko było sterować, jak widać. I jedziemy cały czas prosto torami. Dojeżdżamy, tutaj po lewej jest baza motocyklistów i odpala się nam jakby dialog. I w tym momencie realnie zaczynamy gubić policję. Bo nie możecie sobie tam siedzieć w tunelu, bo jej nigdy nie zgubicie, dopiero po odpaleniu tego dialogu.
Look at you cleaning up this town. Halfway to being an employee of the L S P D, huh? If you pocketed some of that cocaine for yourself, you'd practically be a ranked officer.
Musimy tu trochę pojeździć, żeby zgubić pościg, żeby nas tam helikopter nie dopadł. Zgubiliśmy pościg i jedziemy zgodnie z nawigacją do skrytki Vincenta.
Mm, my stomach's growling. It's most assuredly the thought of two number nines. That delicious deep-fried meat paste makes
Dojeżdżamy do skrytki. Ja tutaj testowałem różne sposoby. Dojeżdżamy do skrytki i oddajemy pieniądze. Koniec misji, dziękuję bardzo. dziesięć minut.
Safe to say that our friends over at Cluckin' Bell will be in recovery for a few weeks.
pięćset tysięcy bez żadnego wkładu.